Nigdy, nigdy ci nie spadła guma, tak mówiąc krótko.
E, tak, więc zawsze bezpiecznie jeździłem, że tak powiem.
Powiedz, że startuję tym.
Jak ci się jechało?
Fajnie.
To na tyle. Adam Rubik Zalewski, dziękuję serdecznie.
Jeszcze Marcinowi Misiurze, proszę.
Nie.
Jak, jak powiedzieć?
Słuchajcie, taka sytuacja, jak dowiedzieliśmy się, że Adam ma zdjętą oponę, też zapomniałem o zapisie w regulaminie, że nie ma możliwości e, regulacji ciśnienia ani zmiany koła, natomiast padło hasło od razu do e, sędziów prestartowych, aby podtrzymać show, że e, Rubik jedzie bez opony, zmieniamy koło jak najszybciej. Ojciec po prostu tam ogień w gaciach.
Tak.
Słuchajcie, mimo iż omsknął się lewarek na samochodzie, zmienili koło w trzydzieści pięć czy czterdzieści sekund. Młody podjechał, jeszcze było około czterdzieści sekund, także niesamowite.
No.
Gratulacje. No szkoda, ale ekipa w dwie, w dwie osoby szybciej niż F jeden, naprawdę.
Ekipa, ek, szybka ekipa. <laughs> Dobra. No.
Oddaję ci.
Marcin Misiura, sędzia startowy, nas pięknie wystartował. Jest ze mną.
Dzięki, jeszcze raz Marcin.
A, jeszcze podziękowania w tym momencie, prawda? O, jest ze mną Adam Rubik Zalewski. Gratulacje czwartego miejsca.
Dzięki.
Yy, powiedz, yy, Piotr Więcek widać, że jest twoim mocnym idolem. Najpierw żółte auto, tak jak on niegdyś, teraz na trzech kołach, tak jak on w Płocku.
<laughs> No powiem szczerze, że y, w całej mojej karierze nigdy mi nie spadła opona.
Nigdy, nigdy ci nie spadła guma, tak mówiąc krótko.
Y, tak, więc zawsze bezpiecznie jeździłem, że tak powiem, ale no teraz no się zdziwiłem bardzo. Wcześniej rozmawiałem z Maćkiem Polodem, dosłownie przed tym przejazdem mówi: słuchaj, dużo osób tutaj błędy popełnia w ogóle na trasie, jedź, żeby tylko przetrwać dobrą linię. Ja mówię, dobra, pojadę. I jakoś tak niefortunnie pojechałem, że kurde, na ten krawężnik tam najechałem po pierwszej przekładce, w sumie pierwsza przekładka jak jest, zahaczyłem krawężnik i jak mnie wyrzuciło, to już leciałem na feldze całą trasę. To potem e, chłopak mówił, że, że po prostu ciężko się jechało, nie? Z- Za mną, że tak powiem.
W zeszłym roku na Rydze też miałeś czwarte miejsce. Yy, ty chyba lubisz te czwarte miejsce na Rydze, nie lubisz tu szampana pić.
<laughs> No właśnie, ja nie wiem, co ja mam z tym czwartym miejscem. Początek sezonu też jakoś tak powiedzmy te trzecie. E, ważne, że, że jest odbicie, że e, te dwie poprzednie rundy, gdzie no walczyliśmy, bo tu silnik tam wybuchł, magię gdzieś tam e, trzeba było wymieniać, e, cały czas gdzieś dogrywamy te auto, ale myślę, że już widać w pewnym stopniu e, światełko takie w tunelu, że, że to auto zaczyna jeździć i przede wszystkim mi zaczyna pasować, tak? E, pod względem stylu jazdy. No i jestem bardzo szczęśliwy.
No to bardzo miło to słyszeć, że z Sonikiem zaczynacie się dogadywać jak starzy przyjaciele. Yy, miejmy nadzieję, że Benisława nie będzie o to zazdrosna. Yy, no i powiedz, co dalej. Ostatnio też wygrana runda Drift Open. Czy na Drift Open też cię jeszcze w międzyczasie zobaczymy?
No powiem szczerze, że y, Trochę nas kosztowała, kosztował silnik nowy, no i niestety na ten sezon już raczej nie przewidujemy gdzieś tam jakichś innych rund.
Ale do końca cyklu Drift Masters dojedziesz.
Postaram się, to też nie jest może pewne, że tak powiem, ale walczymy cały czas o, o pieniążki.
No to w takim razie tych pieniążków ci życzę. Jak to się mawia na Mazowszu starym zwyczajem, życzę ci zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy. <laughs> Także tego ci życzę, żeby na sezon było. No i co, gratuluję ci okropnie i trzymam za ciebie kciuki, aby kolejne rundy szły tak naprawdę, tak naprawdę dobrze, tak jak dzisiaj naprawdę dobrze szło.
No, dzisiaj dobrze szło, no ale niestety gdzieś tam zabrakło tego, tego milimetra, kurczę, żeby, żeby ta opona nie spadła i może bym przeszedł już dalej do finału, ale no to można sobie gdybać, tak? Cieszę się z tego, co jest. No,
Adam Rubik Zalewski, skromny jak zawsze, zdobywca czwartego miejsca na czwartej rundzie Drift Masters European Championship.
dokładnie.
Piątka, dziękuję bardzo.
Dokładnie tak.